Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku G T A Prawdziwe Życie. Witam was bardzo serdecznie Max, który jest nietypowo ubrany. Słuchajcie, jest godzina bardzo wczesna. Jest piąta siedemnaście. Co Max robi o piątej siedemnaście przed, co, przed ratuszem? Słuchajcie, pracujemy dla ochrony, dla pewnej firmy. I moim zadaniem jest go dowieźć w bezpieczne miejsce, tak żeby nikt nie podejrzewał, więc co? Yy, zaraz przejdziemy do yy, rzeczy związanych ze stanem konta, ale ty, jeśli chcesz kolejny odcinek, zostaw łapkę w górę. To jest samochód, który mamy przepisany. To jest oczywiście jakiś z G T A, więc ruszam w tym momencie. Jadę złą drogą. Mordercy mordą, znaczy jacy mordercy, bo ludzie, którzy będą chcieli zabić jakąś bardzo ważną osobę, którą nawet nie wiem. Oczywiście nadal Max nie ma pozwolenia na broń, przypominam. Dzień dobry, ja pana będę dostarczać, więc jedźmy już jak najszybciej. Że pan z przodu, ja chcę nawet z przodu, więc w sumie nawet dobrze. Ruszamy w takim razie. Muszę się też wiadomo, rozglądać jakimiś podejrzanymi typami. Dobra. Jak najszybciej jadę. Tutaj jest cel podróży. O, trochę kawałek jest, więc trochę pojedziemy. Więc nie jedziemy. Okej. Ktoś nas goni. Jeszcze kawałek. Co jest? Gonią nas! Jeszcze Tormido R! Cholera, widzowie. W tym momencie, widzowie, muszę odpalić swoje skille jazdy G T A. Jezus Maria, czy ja ich zgubiłem? Nie jadą. Cholera. A ja właśnie, widzicie, widzowie, oni mogą mieć broń, a ja nie mam broni nawet. Coraz czuję, że coś może wywalić G T A, bo wjeżdżamy w rejony miasta. Tutaj jakby robię, to się nic złego nie stanie. O, nie jadą. Widzicie te czerwone kropki na radarze? Będę ich trochę rolować. Ale zniszczyłem auto, ale to nie, już nie mój problem, bo to nie jest ogólnie moje auto i ja za to chcę go pakować, bo mamy problem, bo nas... O mordo, widzą nas.
Cholera! Ale ekscytująco zaczyna się, drodzy Państwo, dzisiejszy odcinek. Wstaję rano, ja go nie dostarczyłem jeszcze. Ale jak widać, rzucali się z pięściami, więc nie mają broni. To jest najważniejsze. Porzucić, zgubiłem ich chyba. Widzicie, widzowie? Oni tu jadą, dobra. Szybko tu przyjadę, może mnie nie zauważą. Ale czas, że to auto jeszcze daje radę w ogóle jechać, to jest najważniejsze. Nie wiem, schowajmy się gdzieś, w jakichś krzaczorach czy coś. Teraz wam już mogę się na spokojnie przywitać. Dzień dobry. Oczywiście wszyscy żyją, gościu, którego przywieźliśmy, też żyją, ale witam was już w odcinku bardzo serdecznie. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ale to już mówiłem na początku, więc lecimy. No, ona aktualnie na naszym koncie jest zero dolarów w poprzednim odcinku, bo nas bo wydaliśmy prawie większość na samochód, którym dzisiaj odbieramy, bo też zapłaciłem w poprzednim odcinku za wynajem. Moi drodzy, i też muszę wam powiedzieć, bo w poprzednim odcinku podałam kwotę dwa tysiące dwieście dziesięć dolarów i podałam wam złą kwotę, ponieważ na naszym koncie było trzy tysiące ileś dolarów. Tam nie pamiętam już. Więc musimy sobie dodać z tamtej kwoty tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery dolary. No więc tyle mamy. O kurde, zdradziłem wam samochód, jestem idiotą. Plus sto za wynajem, sto, dwieście, tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery dolary na moim koncie i dwa oraz tysiąc za robotę. No znów pokazałem samochód. tysiąc, czyli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery dolary. Pogrzeb. To więc wyjaśnione, wyjaśnione. Jestem pod, jak widzicie, nasze autko już stoi, panie, panie, panie i panowie. Już gotowe, gotowe do jazdy po ulicach, więc pogrzeb. Już można na nim jeździć. Wiadomo, że to jest takie samochód, samochód, taki do dupy, ale wiadomo, nie mamy aktualnie czym jeździć. Więc mamy samochód, więc super. O, tam jest nawet taki sam, widzicie? Taki biały.
Więc kozak, co jest? Czy śmigacz odpalił, czy ja byłem ślepy? Kurde, kolejne światło, jakbym typowi wjechał w tyłek. Dzisiaj też, jeśli pamiętacie poprzedni odcinek, będziemy mieli współlokatora. Wiecie, co to oznacza? pięćdziesiąt dolarów będziemy znowu płacić za wynajem, bo będzie ktoś z nami mieszkał. Sobie pogrzam. Dobra, złamimy prawo trochę, hehehe. Tak zrobimy. Dobra, w takim razie jedziemy do domu. Let's go. Więc wjeżdżam naszą furą do garażu. Więc let's go everybody. Oj, stoi motor. Zresztą teraz pytanie, widzowie, co ja mam zrobić z motorem? Jakby takie się zastanawiałem, bo słuchajcie, mamy aktualnie dwa pojazdy. Wiecie co? Teraz sobie pomyślałam, że na razie ten motor sobie tak zostawimy, niech se będzie. A czemu by nie? Więc zostawimy na razie motor. Ewentualnie decydujcie wy, co robić z tym motorem. Dajcie znać w komentarzach. Dobra, więc idziemy do domu. O, właściciel. Właścicielu? Dzień dobry. Co się stało? To jest nasz nowy współlokator, który będzie z nami mieszkał. Dobra, musimy... Dobra, powiedział, żeby się zapoznać i on od dzisiaj ze mną mieszka. Tamten sobie już poszedł. Może zapoznajmy się jakoś. No to hej, ja jestem Max i jestem z wsi. W sumie. Hej, ja jestem Max. No, kurde, widzowie, ja nie umiem zapoznywać się. Ja jestem Max i mieszkam tu też w zasadzie od niedawna. Jackson, to jest Jackson, więc hej Jackson. Będziemy ze sobą y, od dzisiaj razem mieszkać, więc wiesz, chłopie, nie wiem, tam się dogadamy, wiesz, i dogadamy się. Dobra, dogadają się chłopaki, ale kto wie, może to będzie nasz kolejny znajomy, moi drodzy. Kolejny znajomy, wiecie co to, znaczy pierwszy znajomy, przepraszam. Pierwszy znajomy będzie bardzo ciekawy mieć pierwszego znajomego, jakiegokolwiek, nawet kumpla, wiecie, nawet kozak. Chłopaki jakieś wymyślili spotkanie po pracy, więc dla mnie spoko. Wymyślili jakieś spotkanie zapoznawcze, więc czemu by nie? W sumie nawet dobrze. A ja lecę jeszcze w pewne miejsce, bo coś mi się przypomniało. My przecież jesteśmy ratownikami. Zapomniałem totalnie o tym. Patrol na wodzie. Witam was bardzo serdecznie. Gdzie co, ja chyba z tej pracy zrezygnuję, bo w końcu mam lepszą. Jak się będę rozglądać, czy coś się przypadkiem tu w okolicach gdzieś nie dzieje? Tu coś mamy, jakaś samotna łódź. Co jest? Jakiś tość. Halo? Halo? Przepraszam.
Co jest z tym typem? Ono świeci się na czerwono, nie wiem czemu. Czy podpłynę bliżej. Typie. Gdzie on jest? Znowu jeszcze raz mi... Co jest? No to przed chwilą był. Ty, bo mi ta ucieka, łódź. Dobra, muszę do niej podpłynąć. O nie, ona jeszcze mi ucieka! O nie. No wracaj się! Gdzie to płynie? Goddammit, no nie. O, gdzie ty gnasz? Czy ktoś nim prowadzi? Czy mi się to wydaje? Nie, nie prowadzi przecież nikt. Wsiadaj, Max! Dobra, złam ją. To dobrze. Dobra, wracam na brzeg. Więc idę komuś to powiedzieć. A potem nie wiem co dalej. No, wydarli się nade mnie. Że typa nie uratowałem, ale typ zniknął, więc jak ja miałem go, przepraszam bardzo, uratować? Bardzo dobre pytanie. No, też chciałbym to wiedzieć. Czy ja wam coś, widzowie, mówiłem o spotkaniu zapoznawczym? To tak, jedziemy do klubu, bo gdzie można najlepiej się zapoznać w Ameryce niż w, w klubie. Znaczy, moim zdaniem. <laughs> Dobra, więc jedziemy do... Kurde, jak się ten klub nazywał? A! Jest, Bahama Mama. To jest ten oto klub. Tu są chyba parkingi. Staniemy sobie i razem z Jacksonem, czy Jackiem, czy tam kimś, jak zwał, tak zwał, trochę będziemy zaszaleć. Więc wbijamy. Pół... Jeszcze zostało trzydzieści minut do pierwszej godziny. A to państwo tak się zrobiło. Ym, moi drodzy, chłopaki są, brzyd-, nie brzydko mówiąc, pijani. Widzicie, ledwie co się na nogach, znaczy Max się głównie co na nogach trzyma, jak widzicie. Może takim śmiesznym akcentem zakończymy odcinek. Dzięki wam wielkie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no i co? Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę. Ja już muszę na dzisiaj niestety skończyć nagrywanie filmów na zapas, ponieważ już mam cały, już nie mam pamięci w kompie, więc dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się na razie, no i yo, oczekujcie kolejnego odcinka. Cześć.